Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piechol i witam was w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale Devil May Cry. Jak widzicie, zaopatrzyłem się w Devil May Cry HD Collection, w skład której wchodzą widoczne tutaj Devil May Cry.
Devil May Cry HD Collection.
A, miła pani, miły głos. Devil May Cry, część pierwsza, Devil May Cry 2 i Devil May Cry 3 Dante's Awakening Special Edition. No, Devil May Cry to jest jedna z serii bliższych mojemu sercu. Pamiętam, jedynka została wydana w 2001 roku na PlayStation 2 i to była moja pierwsza oryginalna gra na PlayStation 2, bo wcześniej <clears throat> troszeczkę się piraciło. A to delikatnie, no nie miałem pieniędzy. Cicho, nie osądzajcie od razu. No, bo to moja pierwsza oryginalna gra i pamiętam, przeszedłem ją chyba niezliczony ilość razy. Znaczy, no około 20-30 może? Naprawdę później już masterowałem tylko wyniki i w każdym razie pamiętam, że od tamtego czasu, kiedy przeszedłem pierwszą część tyle razy i usłyszałem, że dwójka jest strasznym krapem, to porzuciłem wszelkie nadzieje. Konsola się zepsuła, akurat wtedy był taki okres w moim życiu niestety, gdzie przez jakiś rok nie grałem. I trójka przeszła mi koło nosa wtedy, pamiętam. I teraz za jedyne 59 zł, mega turbo promocja, miałem okazję kupić kolekcję HD, czyli składaka, 3 części w cenie, nie wiem, połowy. Każda z tych gier podobno zasługuje, no oprócz może dwójki. No przynajmniej 100 zł wydane, ale zaczynając tą serię już bez ogródek, utrzymując porządek chronologiczny, zacznijmy od części trzeciej, Dante's Awakening, ponieważ ona jest prequelem. I serio uważam, że warto pokazać tą grę, bo naprawdę zestarzała się pięknie. Ale nie, nie aż tak pięknie, spokojnie, to nie jest screenshot bezpośrednio z rozgrywki. Nie, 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 przypominam, PlayStation 2 w dalszym ciągu. No, choć ja gram na Xboxie 360, troszeczkę to profanacja z mojej strony. Ale spokojnie, nie, no nie będziemy oglądać intra zrobionego przez firmę, która <laughs> pewnie się splumka o prawa autorskie. Strasznie podobno są upierdliwi, jeżeli o to chodzi. Nie, i zaczniemy nową grę. Ale z racji tego, że miałem okazję już odpalić ją sobie wcześniej, no jak inaczej, jakoś musiałem podjąć decyzję, że warto ją wam pokazać przecież. No to wyłączymy tutorial. Easy, nie, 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 nie. Ja nie jestem z tych graczy, którzy grają na easy, kiedy nagrywają. Albo się potrafi grać i gadać, albo nie. No, nie, jeżeli zapytacie mnie, jaka jest różnica między goldem a yellow w tamtym wypadku, nie wiem, szczerze nie wiem. Ja po prostu zawsze wychodzę z założenia, że lepiej wybrać złoto niż kolor żółty, po prostu.
A, odżywają wspomnienia.
You've heard of it, haven't you? The legend of Sparta? When I was young, my father would tell me stories about it. Long ago, in ancient times, a demon rebelled against his own kind for the sake of the human race. With his sword, he shut the portal to the demonic realm and sealed the evil entities off from our human world. But since he was a demon himself, his power was also trapped on the other side.
Zwróciliście uwagę na dużo japońskich nazwisk?
I never believed it. I thought it was just a child's fairy.
Co do tego, że ta gra jest na wskroś japońska.
But I discovered that this so-called legend wasn't a myth at all.
Ale to dobrze.
Sparta existed. How do I know?
Może do tego, że miał dwóch synów?
I met the sons of Sparta.
No właśnie.
Both of them.
Inaczej mit nie może spłodzić potomka.
Though the same blood of their father flowed through their veins, the two battled each other fiercely like arch-enemies.
No, jak widzicie, bliźniaki jednojajowe.
It seemed as if they derived some sort of twisted pleasure from this brotherly fighting.
I to wcale nie jest wina tego, że grafika na PlayStation 2 była słaba. Nie no, byli razem w jednym łonie. <laughs> Aha, spoko, ładnie się zaczyna. Czyżbyśmy byli świadkami jednej z ostatnich scen w tej grze?
But in the end,
No pani potwierdziła.
only one was left.
No i teraz przygotujcie się. To jest jedyna cecha, jaka odróżnia teraz Vergila od Dantego przez całą grę. Zaczesana do góry grzywka. Znaczy do góry, bardziej do tyłu, ale Al Pacino. Ej, moment, czy ja dobrze widziałem? On go dobił? Ej, no tak bracia nie robią, kurde. Co wy macie za relacje? Co jest tatuś pił? A nie, tatuś był demonem. Oj, przypał. Pewnie mieliście kiepskie dzieciństwo. No, jak widzicie, tak prezentuje się grafika. <laughs>
Sorry, not open for business yet.
Ej, nie ma większego luzaka niż on. Nie, serio, naprawdę, dlatego wybrałem tą serię,
And I'm already getting calls.
bo tutaj się narodził jeden z większych kozaków. To, co oni zrobili w nowej części w DMC, ten piździelec ciota w krótko-czarnych, krótkich włoskach, to nie jest ten Dante, którego ja pamiętam.
You a customer?
To nie jest Dante mojej młodości, nie.
Well, if you want to use the bathroom, help yourself.
Ale w szacunku dla fabuły postaram się zamknąć mordę.
The toilet's in the back.
Is your name Dante, son of Sparda?
O, dobrze wiesz, jak dużo wiesz, jak na nieznajomego kolego.
W ogóle co go tak obczajasz? Gej? Ej, no kurde, serio?
He sent this invitation.
Widzieliście te oczy, jak zeszły na dół? Czy tylko ja to widziałem?
Please accept it.
Nie wiem, w moim kraju tak się nie wręcza zaproszeń, ale widocznie wywodzi się z innego kręgu kulturowego. Spoksik.
Invitation, huh?
Albo to jest po prostu jego sposób na wyjście. Może tak się u niego wychodzi. I ta bezzębna paszcza. Okej. Ale nie, to jest zbyt mało. Tego musicie być świadomi, że to jest zbyt mało, żeby zabić pół demona. Ojciec demon, Sparda, jeszcze do słaby demon. Matka. No, człowiek albo anioł, to jeszcze jest sprawa otwarta. Nie wiadomo. Ale widzicie, czy on się w ogóle tym przejął?
This party's getting crazy. Let's rock.
Oj, no jak to? No musi działać. <laughs> Kurde. O, obawiam się, że jeżeli zadziała, to teraz tylko jeden, ostatni raz. Ale za to nuta dobra. Nóżka sama chodzi. Ej, czy Dante ma jakąś manię na punkcie pizzy, bo jeszcze jej z buzi nie wypuścił? I w sumie to nawet najbardziej się na niej skupia w tym wszystkim. Uhuhu, nie wierzę w gościa. No i nie mów, że powbijasz jeszcze wszystkie bile. Nie, ale też zajebiste rozbicie, Dante. Gratulacje. Wróżę świetlaną przyszłość w bilardzie bądź snookerze.
Don't bet on it.
Dobra, dać im wreszcie przejąć kontrolę. Tak, Mission 1, a crazy party. Violent response to an insane caller. Spoko, zaczynamy. No, jak widzicie, gra jest podzielona na misje. O, i tak jak widzicie na załączonym obrazku czerwone mordy oznaczają walutę, którą później można zamienić na ulepszenia postaci, nowe kombosy, mocniejsze ciosy, bądź też możliwość chociażby podwójnego skoku, czego jeszcze teraz nie mam. Ale dobra, wracając do podziału na misję. No, <laughs> jak mówiłem, gra jest podzielona na te misje i postaram się, żeby każdy odcinek trwał jedną misję, ale z racji tego, że to jest sam początek, to w tym odcinku zrobimy, podejrzewam, więcej niż jedną. Jak widzicie, Dante tutaj nie chce się zatrzymać, wymachuje tym mieczem przeciwników, tylko przybywa.
No i też znamienite dla tej serii podbijanie przeciwników na własnych pociskach. Pamiętam, jak w jedynce to zobaczyłem, to kwiczałem normalnie ze szczęścia i to było to, co najczęściej wyczyniałem Dantem w Devil May Cry 1. No inaczej, to czy to nie wygląda kurde kozacko? No oczywiście do momentu, aż przeciwnik nie rozpadnie się w pył. I też w prawym górnym narożniku teraz widoczny oznacznik, powiedzmy sobie, nazwijmy to tak, kozakowości mojego kombo. Znaczy to mierzy, jak bardzo kozacko teraz wywijam na ekranie. Czy nie wykonuję tych samych kombinacji, czy przypadkiem nie używam cały czas tego samego rodzaju broni i palnej, i białej, bo to też są zamienniki oczywiście, choć nie teraz jeszcze. I też oczywiście nie ma tak jak u nas 1, 2, 4, 5, 6, tylko bardziej amerykański system. Każda litera to jest odpowiednik angielskiego wyrazu, ale po A jeszcze może mi się uda dobić teraz, choć bardzo jest to wątpliwe. Bo wachlarz naprawdę póki co, mimo tego, że porównywalnie duży z tym w Metal Gear Rising Revengeance, bo tam był biedny, to tutaj jest niestety jeszcze kompletnie nierozwinięty. I z tych ciosów, które Dante ma w swoim wachlarzu ciosów, naprawdę mogę wykonać teraz niewiele. Nie, bo chciałem pokazać, że po A tutaj nie ma A+, tylko jest S, później podwójne S, chyba S znaczy tutaj sweet, później double S, nie wiem co to jest, ale 3S to jest chyba stylish, co było najwyższą rangą w jedynce również. O nie, wzbudza wspomnienia. Ej, ale przynajmniej pizza została na miejscu. Biuro rozwalone w cholerę, nie? Interes zamknięty był, co prawda. Ej, ej. No, już chciałem samemu cię zabić, ale Dante mnie uprzedził. Dobra, interes co prawda jeszcze nie otwarty. Ale tego gościa w sumie, który wszedł, można uznać de facto za pierwszego klienta. Tylko po takim rozpierdzielu to nie podejrzewam, żeby zapłacił.
Looks like this is gonna be one hell of a party!
<laughs> No, masz rację, Dante. Masz rację. No tak jak mówiłem, nie skończymy tego po pierwszej misji, o co to nie, zwłaszcza że trwała mniej niż 2 minuty. No i widzicie, gra mnie ładnie oceni za moje poczynania. Czyżby? A, tak jest. Można podciągnąć wyżej, ale spokojnie, jeżeli będzie chociaż B, to będę content. Będę bardzo zadowolony z tego. Mission 2. The Blood Link. Bludgeon the devils like an iron hammer. <laughs> Tak, to mogę zrobić z przyjemnością. Dajcie mi teraz przeciwnika. Ej Dante, jak będziesz tak szanował własne biuro, to nigdy nie zarobisz na tyle, żeby pokryć i naprawy, i jeszcze coś, żeby zostało na koncie. Na jakieś luźne wydatki.
Damn it! You guys totally wrecked my shop, and I haven't even named it yet!
Ej, no to bardziej ty zrobiłeś, ale spoko. Przerzucanie winy kogoś innego, klasyk. Dobra, teraz jak ubrać płaszcz w stylu japońskim? Proszę bardzo, jak na załączonym obrazku, jak na życzenie. A na zdrowie, trzeba było się ubrać wcześniej. Się przeziębiłeś teraz. No, <laughs> to było mocarne kichnięcie, Dante.
I hope you all have enough to cover all this!
No nie podejrzewam, żeby potworki przypominające strzygi z kosami miały ubezpieczenie. Jakieś OC, czy coś w tym stylu. No nie. No i tak jak widzieliście, przed chwilą podniosłem gwiazdkę. Gwiazdka zielona oznacza to, że mogę później ją spożytkować z poziomu menu w charakterze apteczki. Ja bym znalazł ryj, taki jak teraz zbieram te czerwone, ale w kolorze zielonym, to wtedy by była użyta automatycznie. Po prostu w danym momencie podniosłaby mi z powrotem życie na zadowalający pułap. Ej, właśnie, tego jeszcze kombosa nie pokazałem. Zapomniałem, że on już jest w asortymencie od samego początku. Bez żadnych upgrade'ów. Momencik. O, o, o. No żeż kurde, musiałeś teraz przerwać. Mimo że całkiem ładne combo się zapowiadało. Ej, to jeszcze tyle życia zżeracie. Dobra, momencik, tą się zajmiemy ładnie. Gdzie się podziałaś, kochana? A, już się zabiłem. Dobra. Ej, ja widzicie, mam ograniczoną możliwość manewrowania kamerą. Z tego jest seria Devil May Cry znana. Niestety, choć widzę w trójce chociaż mam delikatną możliwość. W jedynce nie było tej możliwości w ogóle. O, a tutaj tak zwany Suicide Bomber. Dobra, miało być ładnie, to postaram się, żeby było tym razem ładnie. No 6 stopów w tym samym momencie, no jeba. Dobra, kit. Użyjemy zamachowca samobójcy. No też właśnie nie. I zajebiście, to się opłaciło. No dalej, tą kombinację chcę zrobić. Dalej, dalej. Raz. Raz, dwa i napierdalać do oporu. No może się uda S pokazać. No cholera, skończyli się przeciwnicy. Ej, co za międzygalaktyczne pierdy? Nightcrawler? Nie. Oj, to jeżeli tam to były strzygi, to to jest chyba śmierć. W charakterze bossa. Ej, potrafisz pociski zablokować? No to Cyber Ninja z Metal Gear Solid 1 przy piąteczkę, on też tak robił. Albo Rycerze Jedi, tylko że oni bardziej lasery niż pociski. No dobra, no to jeżeli nie chcesz z daleka, to pozwól, że podejdę.
O, żeż ty! Ej, pamiętam, że za pierwszym razem odpaliłem tą grę, to miałem z nią straszne problemy. Ponieważ tutaj do bossów zwłaszcza, ale też do każdego przeciwnika trzeba podchodzić z należytym szacunkiem, czyli robić uniki, nie walić do przodu na pałę. A! Na przykład, o właśnie, po każdym zablokowaniu przeciwnika robić unik. Nagminnie korzystać z broni dalekiego zasięgu, ponieważ mało, bo mało, ale jednak ona robi krzywdę. Zabiera coś z paska zdrowia przeciwnika. No, no, no nie blokuj, kurwa. Ej, stop. Dwa razy z rzędu udało mi się zablokować? No to, ej, dobry jestem. Za pierwszym razem mi się to nie udało kompletnie. Ej, kochana! <laughs> Jeszcze jeden cios i mnie wykończysz, więc zluzuj. Kurde, nie no, no może dwa ciosy. Ale jeszcze się byłem szybszy, o! Przynajmniej na pierwszym bossie to by było mega w moim stylu. Ale mam nadzieję, że z racji tego, że w Devil May Cry zdarzało mi się kiedyś grać, że tutaj nie będę lamił. Bądźmy dobrej myśli. Okej. Szatan przyjechał prosto z piekła windą ekspresową przywitać się? Czy co jest grane? A nie. Virgil chyba, dobrze poznałem katanę, nie? Czy się myliłem? Znaczy, jeżeli ten ktoś liczył na to, że zrobi niespodziankę, no to nie udało się. Wszyscy kurwa wiedzą. Wszyscy dookoła, już na pewno CNN o tym trąbi.
It's been nearly a year since we last met. Where does the time go?
A, czyli jednak Virgil, nie pomyliłem się. Ale chyba Dante nie myśli, że on cię usłyszał z takiej odległości, no hej. Rozumiem, pół demon, ale to nie znaczy, że masz uszy jak, kurde, nie wiem. Nie topesz, nie wiem w sumie. Nie topesz korzysta z echolokacji, tam z uszami nie ma dużo wspólnego. Aż tak, bardzo. A ty gdzie uciekasz? Przecież zabiłem cię! A w sumie, czy da się zabić śmierć? To pytanie do filozofów. Bardziej. Znaczy moment. Albo to jest rezydencja śmierci, albo...
No doubt you've got some fun planned for me. Right, Virgil?
Dokładnie, albo Virgil coś tam zaplanował i ma do tego kumpli. O kurde, i to dużych kumpli. Co to za kurwa latający węgorz? A, dobra, kochani. Mam nadzieję, że nowa seria przypadnie wam do gustu, tak samo jak przypadła mi. Naprawdę po takim czasie gra się naprawdę pięknie moim zdaniem zestarzała i jest warta pokazania. Ale czy koniecznie w tym wykonaniu, bo jak widzę chyba... Nie, B, dobra, z B jeszcze jestem zadowolony. Dobra, to do usłyszenia następnym razem. Pozdro, trzymajcie się, cześć, hej!